Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj z Alanem i Igorem. Przywitaj się, Igor i Alan.
Hej!
Jak wiecie, jak widzicie, dzisiaj jaka gra jest? Dzisiaj Rainbow Friends nagrywamy, a więc zostawiajcie subki i lajki.
Dzisiaj mamy challenge.
Jaki?
Niech widzowie zgadną.
Widzowie, zgadnijcie, jaki challenge. Napiszcie w komentarzach, jak będziecie wiedzieć. Kto wie, zgadnijcie w komentarzach, jaki Igor ma zamiar challenge zrobić. Mam nadzieję, że nie jakiś głupi. O nie, Alan! Gdzie ty idziesz? Alan, nie! Gdzie Alana wciągnęło?
No, powiemy wam na pomarańczowym nasz challenge.
Co?
Na pomarańczowym powiemy wam challenge.
Widzowie, jak chcecie wiedzieć, to oglądajcie do końca, a i na końcu Igor wam powie, widzowie,
Jaki mamy challenge?
Jaki mamy challenge.
Na pomarańczowym wam powiem.
Na pomarańczowym, słyszycie, widzowie? Na pomarań... Ty, chłopaki, ja nie mam dźwięków.
Kacper,
No,
mój kolega Alan mówi, żebyś na niego na chwilkę patrzył.
No. Patrzę.
Dajcie suba i lajka.
Właśnie, ten, jak Igor mówi, zostawcie suba i lajka, bo lecimy po
Po więcej Rainbow Friends.
10 łapek w górę, to następny odcinek z Robloxa albo Fortnite'a będzie. Klikajcie, klikajcie.
Z Fortnite'a nie.
Dobrze, widzowie, z kimś będę nagrywał po prostu Robloxa, a sam po prostu będę Fortnite'a i różne tam gry. Rozumiecie, widzowie?
Na Tam się znajdziemy. Na pewno się tam znajdzie Among Us.
No tak, właśnie. O Matko Święta. Widzowie!
Na siebie. Na siebie go wziąłem.
O, o, o! Hihi! It's a prank, bro!
Tylko zapytaj się, ile masz klocków.
Kacper, ile masz klocków?
No. Mam dwa klocki.
Coś, to możecie odkładać.
Ja już odłożyłem.
Ja muszę się na chwilę. Bo u mnie, widzowie, internet nie działa. Znaczy, głos mi.
No wiecie, chcecie, żebyśmy przeszli Rainbow Friends, to musicie nam pomóc lajkiem i subem.
Właśnie sub i like to wielka pomoc! Ja miałem akurat dwa klocuszki. I zajęło nam to 4 minuty i 35 sekund.
Widzowie, będę otwierał smoczą paczkę.
Halo, dzień dobry. Czy tu można kupić pizzę? Kupuję też. I uwaga, widzowie, co?
Widzowie, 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 100 subów równa się jedna smocza paczka.
Sakura niezbyt często. Ja właśnie kupiłem.
Widzowie, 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 100 subów równa się jedna smocza paczka.
Dla każdego, tylko będziemy musieli trochę hajsu zdobyć. Widzowie, część druga z zielonym. I chłopaki. A ktoś?
Ej, robimy live'a w ogóle?
Nie, to live'a. Jeszcze do live'a. Nie wiesz, ile do live'a.
No w sumie.
Dużo jeszcze do live'a. Musimy nakarmić zielonego, czy jaki to jest?
Napiszę ci SMS-a i ja nie mogę pisać, ale nie mów tego na głos. I powiedz zrobić, jak napiszesz to, żeby przeczytał widzom.
Green idzie.
A moje miejsce podać. Na spawnie.
Na spawna idzie. Green.
Do tego, do teatru?
Gdzie idzie?
Mogę widzieć?
O Matko Święta!
Patrz na czat. To będziemy na piosenkę Kacpra.
No.
No to jest ten. No to jest gotówka zielonego. Własna piosenka.
O matko, chłopaki, Alan, Green idzie w twoją.
Ej, Kacper,
No.
na 10 subów robisz widzom piosenkę.
Okej. Widzowie, słyszeliście Igora?
Oczywiście z nami.
Z chłopakami robimy piosenkę.
Na 10 subów.
Na 10 subów. Jeszcze tylko 5. Ojejciu, widzowie, mamy
Siłę dwie.
Jeszcze raz.
Co? Kacper, ile masz paczek?
5.
Nie. Widzowie, jeszcze 5 subów i Kacper z nami robi piosenkę.
A na 50 subów rozmimy na żywo. Mam, mam! Let's go! Widzowie, kolejny chapter kończony.
Widzowie, uwaga, otwiera smoczą paczkę.
Ja już otworzyłem.
I uwaga, dropnąłem arktyczne.
Jak się zrespimy, to robimy piosenkę, to ja piszę.
Ile wy razy przeszliście?
Ja 9. Dobra.
Więc Kacpra sobie na mnie patrzy z widzą.
Kacper, patrz na Alana z widzami.
Widzowie, patrzcie się na Alana, jaki z niego bobas. Widzieliście tego bobasa?
Nagrywamy odcinek.
Kacper,
No.
Alan chce nam coś pokazać.
No co, Alan?
Siema. Siema, fioletowy.
Fioletowy? Gdzie fiol?
Dobra, widzowie. Widzowie, to pora, żeby wam powiedzieć, jaki robimy challenge. Robimy challenge, aby zobaczyć wszystkich Rainbow Friends.
O matko święta, łomatko, łomatko, green, green. It's a green. No, co tam?
Kacper, Alan ci chce coś powiedzieć.
No, co chcesz powiedzieć?
Pokazać.
No to pokaż, co.
Jak tu pójdzie, to wam pokażę, bo no wiesz.
No chodź, Blue.
Chowaj się.
Nie, jestem nieznany na ziemi, mnie nie ma na ziemi. <laughs> Widzowie, to będzie.
Pójdzie, to ci tak to po prostu.
Green idzie.
Stój w miejscu.
O, pomarańcz. Blue tam jest, green tam jest i jeszcze pomarańczowy. Oh yeah. Siema, siema! <laughs>
Chłopaki,
O nie, on tu idzie.
chłopaki,
No, co tam?
nie możemy krzyczeć, bo Marcel śpi.
No jasne, no. Widzowie, więc za chwilę kończymy odcinek, więc trzymajcie się. Cześć!